Hej, cześć, witajcie, z strony ja, Arden, i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z gry e, Empire Total War Szwecją. Tutaj lew północy, patrzcie, piękny. Gdzie jest Karol Gustaw? To jest Karol Gustaw. Gdzie on jest? Y, armia. Karol Gustaw Armfelt, chyba ten jest. Ja skapłem się generalnie też, że tutaj, o, mamy dwóch generałów, więc tego mi się wydaje, że odeślemy tutaj do Sztokholmu. Będziesz tam wracał? No, wracaj, wracaj. Zobaczymy, czy tutaj mamy zablokowane mieszczaństwo. Oczywiście, że nie. Czy oni chyba będą w następnej turze się buntować, czy nie? Nie, dobra, zostawimy tak, będzie dobrze. I tak, generalnie teraz mamy problem. Moskwa jest, patrzcie, jaka kurde wkurzona, się buntują. A gdzie my mamy tego naszego kolegę, co nawraca? Agenci. Tu jest, co to jest? Misjonarz protestancki. Bla, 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 dobra. Sratu, tatu, sratu, tatu, technologia i badania. Co, tutaj sześciu szeregami, badamy tutaj o kartacze. Dobra, dobra, wszystko rozumiem, rozumiem. To jest, co to jest, co to jest? Zamuciech. To jest. O. I my budujemy jakieś te uniwerek chyba. Hmm, hajsu nie mamy. Tak, nie mamy hajsu. Więc mi się wydaje, że to będzie też o, tyle na tą turę. Tak, wszystko? Nie, może jeszcze handeli, handeli jakieś można zawiązać. Rzeczpospolita. Mniejsze państwa. Dania, Kurlandia. Rozpocznij negocjacje z Kurlandią na pewno. Umowa handlowa. Yy, co? Mamy z nim handeli? O, pięknie, handeli się kręci. Wszystko się kręci jak felgi. Dobra. A to w ogóle jest o protektoratem tego. Ta? Protektoraty. To Rzeczpospolita, Rzeczpospolita ma dwie, dwa protektoraty. Tu jest Saksonię, o tutaj. No właśnie, bo to jest Unia Personalna. Tutaj jeszcze to jest. A ty Prusen. Może kiedyś sobie zrobimy serię z Prus? Nie wiem. Umowa handlowa. A, dobra. To odejdź. No to o, Prusaki. Dobra, to koniec tury. A potem jeszcze władza. Zobaczymy może ministrowie. Mamy jakiś fajnego? Czy nie? Tu cztery gwiazdki. Tutaj też ma cztery. To może podmienię, podmienimy, żeby jakiś nowy się zrespił, lepszy. Tutaj też ma cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Też zmienimy. Się jakiś może nowy lepsi z, zrespią. No, bo tego to w ogóle mam zarąbistego, pato. Mogę na przykład tak zamienić? Hmm. Tak, tak. Tak. E, e. Kurde, dobra. Koniec tury. Koniec tury.
Bo spacją się nauczyłem, że się przyspiesza. Aha, inteligencja. Teraz mi się wydaje, że pójdziemy, tutaj jest chyba Kazań i Perm. To zaatakujemy. A później nawet może zrobimy takie coś, że zawiążemy z nimi pokój. Z Rosją. Ale nie, no dobra, zniszczyć Rosję. Musimy nową, nowe armię rekrutować. Mi się wydaje, że tutaj w, Ro- w Moskwie się zrekrutuje, bo tam chyba jest ten yy, szkoła musztry. To coś takiego zrobimy. To o pospolite ruszenia jakieś. Buje, muje, dzikie węże. Inne takie. Co się dzieje? Co? Gdzie ty idziesz? Powiedz mi. Czy cię ten duch Bóg opuścił, czy cokolwiek? Ja tych agentów, kurde, rozwaliłem tam ten zajazd, co domek publiczny nie, nie zwerbuję. Ale to nic. Jest jakieś wielkie, wielka strata. O, ten idzie agent. Ale laki, muszę przez moje terytorium chodzić. Ale zdobędziemy Norwegię, Danię, później może Wielką Brytanię. No, Wielką Brytanię to ja nie wiem, bo chyba zbyt potężna jest. Ale w sumie, ale w sumie, o. Briańsk, dobra, Wielki Nowogród. O! Dobra, Lux, patrzcie to, pa, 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 pa. Teraz mamy armia. O, tu się oni, regeneration. Werbunek. Co jest? Budowa? Hm. Kurde, dobra, to zacznijmy od technologii. Co to jest? Ulepszone granty? Nie, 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 nie. A co to jest? Potem klina, jakaś kliny, nie wiem, nie, nie, nie. Na pewno tego nie będziesz budował. Może o flotę zainwestujemy, stocznia, bo i tak chcemy być kolonialnym imperium. Sezonowanie. To może? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Powiedzmy trzysta, nie no może. To technologia przemysłowa jest. Może to. Tak. Uppsala będzie to badać. Niż Nowogród i inne takie gówna. Dobra. Lux. Lux. Admiralicja. O, co to, czym, co to, czym się to różni? Dżentelmenów tworzy. O, to może to zbudujemy. Bo to, o, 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 to jest w Moskwie, to się przyda. Bo to jest. A, tu Wielka Opera. To, a to. No to to. Obserwatorium knureskie budujemy. Tak. Co tutaj mamy? Kurde, zostaw, puść kobieto, zostaw. A, ty ci. Rusianie nam przejęli. To może coś pobudujemy. Konserwatorium, admiralicja, odlewnia dział. O, odlewnia dział może? Hmm. A tu może właśnie jest jakaś odlewnia dział do zbudowania czy coś. O! Budujemy. Haha. Będzie tutaj nasze centrum też rekrutacyjne na Europę Wschodnią w Moskwie postawimy, mi się wydaje. Tutaj admiralicja, no to i te koszary się budują. Dobra. A jak wyjdziemy, będą strasznie zadowoleni. O kurde, bardzo. Ale ja bym porozbijał te takie mniejsze armie, to szybko wyjdziemy tutaj.
Może zrobicie to bezstratnie, jakoś zapiszemy bla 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 bla. Tak. Dobra, jest do zaakceptowania. To to jest teatr. Hulaki. A, buduj. To pewnie tak tutaj wybuchnie bunt. A poczekaj, ile mam tutaj y, protestantyzmu? Protestantyzm. O, raz, dwa, dwadzieścia dziewięć aż tutaj. Ale protestantyzm jest, gdzie jest? Prawosławie spada, no i protestantyzm leci w górę. Lux. A tu siedem tur? trzydzieści pięć tur. No dobra, masz tu wyłączone. A w Szwecji jakbyśmy na przykład włączyli... O, ale Lakson był potężny. Poczekaj, dobra. Tutaj. Umea. Umea. A tak to znaczy od cholery zarabia nas to miasto. Dobra, siup, dup. Podział pracy. Pokaż podział pracy. Gdzie jest podział pracy? Ty, w sumie to jest dobre. Hm. Ale tutaj jeszcze mamy jeden port. Z ostatnio sobie przypomniałem. To jest takie mamy stocznia. O, no to budowa. Dobra, dobra, to jeszcze jakieś. O to, dobra. Tu będziemy mieli może ten bojowy nasz. Tu będziemy. Może tak zrobimy nawet. Wiecie co? Świetny pomysł według mnie. Coś jeszcze tu można zrobić. Hmm. Ten nasz jeren, je, generał, co tu jest, to niech idzie. O. A, niech tu może podejdzie. O. Tutaj. O, może tu? To nasze stateczki go przewiozą. Będzie mać szybciej, you know. O, tutaj coś możemy jeszcze zbudować. A co, co to jest? Hulaki. Dobra, koniec tury mi się wydaje. Możemy skończyć turę. Chyba że zwerbujemy coś jeszcze. Hmm. Ja no, chyba mi się wydaje, że na razie nie mamy co. To jest armia. Ale w sumie mamy co, bo te gówna to milicję trzeba usunąć jak najszybciej. Bo to jest gunwo. Dobra, to jest infrastruktura może? Czy kołasz? Nie. To zaczniemy. Nie. Dział nieruchomych nie werbuj mi. No, piechotę naszą. Piękną, elegancką, lechicką, katolicką. Dobra, i chyba... Co? Co? Briańsk! Dobra, się już Ukraina. To jeszcze Kijów mamy do zdobycia. Karamba. A gdzie jest nasz agencior? O, tu jest.
Hur kan jag stå till tjänst?
sto tysięcy. Do... Dobra, idź może na Ukrainę. Ta? Nie, dobra, idź do Kazania. Kazań jest ważniejszy.
Skydda mig från upptäckt.
No w Kazaniu ktoś mogą coś zrekrutować. Koniec tej tury.
Följer mig.
Jak wyjdziecie, to jestem bardzo wkurzeni jesteście. Trzy. Bo wyłączymy na razie, a oni niech idą już. Hmm. W sumie oni idą na Ursytulsk jakiś. Nie wiem, co to jest.
No i my uleczymy. Co? Wszystko już luks? Zrobione? Zrobione. A co to jest? Nie, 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 nie. Yy. Tu, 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 badania. To się robi. Fabryka uzbrojenia, dobra. Wielki arsenał to jakiś jest. Ho, ho, ho. Dobra, to się zrobi to. I musimy tutaj. Jak najszybciej to Uppsala będzie to cały czas badać. Jak to się zrobi. I koniec tury. Viva la, koniec tury. Ja, no tu gdzieś Wielka Brytania. Tutaj potęga kolonialna. No, ale mi się wydaje, że też w kolonię pójdziemy, tych Indiańców pobijemy. W tym Teksasie i tam co było. O! Tu jest Islandia? Czy mi się wydaje? To Islandię to my skolonizujemy, widzicie, pięknie. Nie, my kolonizujemy teraz Rosję. Przed tymi... Co? A może zrobimy tak. I dacie mi technologię. Przędzarka. Co ty na to? A ja ci dam technologię. Nie. On chciał... No. No co jest? To nie możemy tak zrobić, że wy dacie mi to, a ja wam dam to? A spadajcie, Polaki, cebulaki, tam jedne. Mam jeszcze wam płacić za umowę handlową, której i tak wam rozwalę. Potop zrobię i zobaczymy, kto, jak to się skończy. No, <laughs> mam i kurde półtora armii, ale... Czemu nie mogę pokozaczyć? Czemu nie mogę pokozaczyć? Kurde, tylko ja się boję trochę też, jak tutaj podejdziemy, to nasza Rosja zaatakuje i kurde wojnę krymską wywoła. I to tym razem jest z naszej winy. Oho, ho, rycerze, jacyś rycerzycy. Państwo jakoś, państwo jakoś włoskie. A to jest jedno, jako jedno państwo? Porobili jakieś genuły. O! Naprawdę? Hmm. Dobrze, że tam zacząłem werbować, ale no. A tak. Ta, jakiś... Y, kto by powiedział? Dobra, sami walczymy. Naprawdę? Oni idą do tego? Uff. Będzie potężna wojna, ale mam nadzieję, że zdążymy zrekrutować. Tu już znowu zrekrutowaliśmy kilka tego. Hmm. Dobra, tu się wszystko zrobiło. Tak? Hmm, kurde, ciężko. Nie gadaj, że nie rekrutowałem tam, tylko tutaj. Werbunek, kurde, nie wiem, czy da się zrekrutować, ale... Rekrutuj! Armia jak armia. Dobra, dobrze, tu też jest cała sama milicja prawie. Tylko te dwunastofuntówki to będą zgrzmocić. Ale tutaj mamy e, armia. Kurde, kurde. Musimy coś zrobić, panowie, i to fast. Mam pomysł. Ty gdzie podejdziesz tym generałem? Najbliżej? O, podejdziesz tu.
Kapten! Skeppsorder mottagna!
Yy, armia.
Kurde, to oni też mają flotę. Ci Duńczycy. Karamba. To tego nie, nie przemyślałem, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że mi nie zatopią tego generała. No, mam nadzieję. Nadzieja umiera ostatnia, pamiętajcie. A już nie mamy hajsu tak szybko. Ile my zarabiamy? Jak to się sprawdza? Cele, koniec tury, władza. Podatki. Hm. Dochody, inne takie. Tu mamy włączone, a tu czemu mamy włączone? Co to ma znaczyć? Chodź tutaj. Ej. I myk włączamy. Haha, płaccie pieniądze. Płaccie, płaccie. Dobra, to tak. A wy jedźcie na wschód. Jeszcze dwie tury. Tutaj się zrobiło trochę wojsk. To pójdziemy może tak i się powymieniamy. O nie, wszystkie zmieścili. Takie buty.
Inväntar order.
Tu nigdzie nie pójdziemy. Kurde. A co tu mamy? Aha, to żeśmy fajnie go
Ni ber om för mycket.
wzięli. Tylko mam nadzieję, że oni mnie nie zaatakują. Ale nie, w sumie patrzcie. Stąd przeniesiemy ich tutaj. Są zadowoleni. Są zadowoleni. Pięknie, luks, elegancko. I bo w następnej turze nas zaatakują niestety. Mamy tak, będziemy mieli... Yy, no, słabo będzie. Będziemy mieli raz, dwa... Najlepszy w przypadku będziemy mieli siedem oddziałów piechoty liniowej, oni będą mieli piechoty liniowej. Nic nie mają piechoty liniowej. Tylko mają od cholery dział, to będziemy musieli ich jakoś zraszować. No więc koniec tury, coś możemy jeszcze zbudować. Nie. Chyba nic nie znajdę. Nic nie zbudujemy, więc koniec tury.
Jag ser
No, zapomniała się o tym agenciorze. Karamba. Dobra, tutaj Francuzi i inni Brytole. Uff, będzie big bitwa, bo to jest, nie, to jest Rzeczpospolita, teraz będzie Turcja chyba. Rosz, Rusja. Kurde. Mamy, on ma jeszcze raz... Co? Tatarów pobili, jak mogę? To armia jest na południu w takim razie, jak pobili Tatarów. I teraz by był ich niby chyba bunt w Rosji. Więc będzie przyps. Big przyps. Ale to nic, mam nadzieję, że damy sobie radę. No i Sztokholm. Hmm.
Musimy to wygrać, panowie. Dla nas jest porażki smak, dla nas forma zła. Więc bitwa. Oni też nie mają generała, dobra. Gwardia generalska. dwudziestu czterech. Musimy jakoś im zraszować to. Mamy jakąś konicę. Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć oddziałów. Dobra, więc bitwa. Umieram. Leonard Euler, szwajcarski matematyk. Jego ostatnie słowa. O nie, umarł. Umieram. Ale to nieprawda, on nie umarł, on się uszczęśliwił po prostu. Dobra, ładuj się i musimy jakoś... Hmm. A ja mam dużo artylerii, chyba cztery oddziały artylerii i milicji resztę. Mamy tych... Mm. Mi się wydaje, że poślemy na artylerię trzy oddziały tych mieszkańców zbrojnych, jakoś musimy dać radę. Ale fort mamy, X D. No dobra, to tak. Piechotę. Co to jest? Okopy? Huh. Nie wiedziałem, że takie coś jest w ogóle. Jak to się wzięło? Brawo. Kurde, nie wiem, szczerze mówiąc. A jak oni tutaj na murach są? Dajmy może jeden oddział. Aha, dobra. Hm. Tam jakoś tak. Zresztą, że to jest oblężenie. A tylko piechota liniowa może takie rzeczy robić. To są okopy. A, takie buty. A z której strony będą atakować? Kurde, właśnie nie wiadomo z której. Z której z każdej mogą, nie, z tej nie mogą. Z tej nie mogą, a z tamtych mogą. Więc tutaj jeszcze postawimy sobie takie... A. Dobra, może jednak nie. Może faktycznie jednak nie, bo oni... Nie chcę, żeby na zewnątrz stali. Chyba że... Spróbujemy ich zraszować, ale to jak coś, to spróbujemy, jak oni zaczną do nas podchodzić. Koniec rozstawiania. O, może też... A, tutaj może ustaniesz? O, dobra. Wszyscy na mury. Koniec rozstawiania. Gdzie oni są? Tu są wszyscy, tak? O, tu mało ich ustawiłem właśnie. Może celujcie w... Kurde, nie wiem. A wy tutaj celujcie, o. Tyle na razie możemy zrobić, mi się wydaje. Może tutaj idźcie. No nie gadaj, że oni będą szli. Strzał strzelajcie, lelaki.
Macie działa? Strzelajcie z dział. Rozumiecie? Chłopaki. Z dział. Z dział. Nie wiem, jak to się działa. Yy. No nie, strzelają, panowie. Karamba. Aha, wy idziecie. Weź normalnie się ustawcie, jak ludzie. I strzelajcie. Dobra, nie mam co robić, to przyspieszymy może. Gdzieś z tej strony też możecie zejść i tutaj iść na razie na dół chyba. Kurde. Może powinien nawet wyjść, mi się wydaje. A czemu te działa nie strzelają? Dobra, idź sobie może tutaj. O. Strzelać, strzelać. Wolniej, wolniej, panowie. Tutaj. Może... O, wiem, wiem, wyjdziemy tutaj. Tymi dwoma oddziałami i ich ostrzelamy od boku. Ale biegiem, panowie. Albo może w sumie nie. Tu, zostawcie tutaj, zostańcie tu. Kurde, to za... Wy wszyscy tutaj. Ta dwójka tutaj. Ci tutaj. Ci tutaj. Chyba wygrana Nesto będzie, mi się wydaje. A wy co? Strzelać. <laughs> X D generała tu ustawili. Idźcie tutaj też, pomóżcie im, im. Tu się rozstawcie. Ale biegiem, panowie. Tak będą pięknie strzelać. No, halo? Faja? Halo? A już dwóch leży. Lakensy. A co oni robią? Zostańcie tu, panowie, wy jesteście idiotami. A to jest milicja? A milicji nie szkoda. Idźcie najlepiej tutaj, wyjdźcie na dwór. Rozstawcie się jako tak, jako tako, czyli dobrze. Bo i mają strasznie dużo artylerii. A wiecie co? Posiemy ten oddział, co to jest? Tutaj idźcie. Na bagnety tutaj idźcie. Mam nadzieję, że dacie radę. Jak nie, to trudno. A te dwa oddziały niech tutaj strzelają. A wy biegiem i biegiem, panowie, biegiem! X T. Ale wy wiecie, że macie tutaj takie coś jak wyjście. Tędy o. Nie wie, chyba nie wiedzą. Piękna, bo to milicja jest, wiecie. O, czemu wszyscy schodzą stąd? pięćdziesiąt jeden, czterdzieści osiem, dobra. Faja. A wy? Na bagnety? Jak chcecie na bagnety, to na bagnety. Hmm.
Na bagnety, panowie, na bagnety. X D. Wy też możecie szyb-, szybciej iść troszkę. Ach, co za bitwa jest, ja nie wiem, pojęcia nie mam. Wy też strzelajcie czy coś. Znaczy przegrywa. Pa, jak pięknie doszło przez siebie oni strzelili X D. Idealnie w nich. O, ile muru. Dobra, może wy się cofajcie już stąd, czy coś. A wy na bagnety, ura, husaria. Szkoda, że nie mamy ka- kawalerii, ale tak też sobie poradzimy. O, co to jest? A, to jest generał ich. Biegiem, panowie. X D, jak to wygląda. Panowie, do ataku. Szarża, ura! O, na pikinierów to ja nie wiem, ale możecie spróbować. Może raczej nie tak, tylko się ustawicie tak, albo tak i będziecie strzelać. Atakiem, panowie, biegiem. Może też się tak rozstawicie, będziecie strzelać po prostu w nich. Biegiem, biegiem, panowie. Ale wszyscy biegiem, co jest z tymi, że są tak wolni? A wy co? Idźcie tam gdzie. Nie, tam nie wiem. Powiem na tego Darth, Darth, ten Darth Maul, powiem, że jest must have. Pytacie czemu must have? A mówię wam proste, bo to jest strasznie nudne, jak tak się oblega te forty. Ale <laughs> biegiem, panowie. Tu się rozstawicie, nawet tu możecie rozstawić, o już.
Idźcie wszyscy na tego muszkietersona. Rozstawcie się jakoś ładnie i strzelajcie w niego. Ale biegiem. Wszystko co robicie, róbcie biegiem, panowie, proszę was. Ach. O, strzelają. Strzelaj, strzelaj. Faja, panowie. Panie, faja. Faja? Wy stójcie, a wy tutaj strzelajcie. Halo? Nie wiem, co się stało właśnie w tym momencie, ale tak. Na bagnety idźcie czy coś. Już wszyscy, czy tylko ci pikinierzy się bronią? Tylko ci pikinierzy. Dobra, wszyscy idźcie tutaj. Ach. Tak to jest. A nie, jeszcze ci się tu bronią, ta? A, oni mają, tylko już nie mają tego, to biegiem atakujcie, nie czekacie, nie wiem wiadomo na co. Trochę kawalerii ma, to wszystko. Atakę, panowie. dwunastofuntówki piechoty. A, husaria. Pięknie. Teraz na atak uderzcie. O, oni uciekają. Naprawdę, nie gadaj, że ich poskładają obsługa dział. Ach, dobra, idźcie tutaj im pomóc, bo widzę, że sobie nie poradzą chłopaki. A wy co, idźcie tu i... Ilu ich tu jest? pięćdziesiąt cztery. Atakiem, dobra, już pierwszym na maksa, bo widzę, że tutaj same nudy. Ich rozbili ich, naprawdę ich rozbili. A nie wierzę. Rozstawić się tak proszę. Tak. I strzelać. Strzelać w nich. W kawalerię. W kawalerię? To, to jest ten. Kiedy generał... Gdzie? Tutaj. Panowie, proszę, nie umierajcie tak szybko. On ucieka, czy co? Ja nie wiem. X D, jak on biega. O, już się wycofali.
No widzicie, sto siedemdziesiąt jeden, a większość są ci uzbrojeni mieszkańcy Essasito. No co, to jeszcze i technologie? O, tyle laku. Zresztą tutaj niedaleko jakiegoś agenciora, to go siup, siup. Zrobię i tyle. Technologia mi to dobra, technologia, fajnie, bunt. Bunt wybuchł. To jest ten bunt? Hmm. To jest ten bunt. Strzelcy, milicja jacyś. Ale tylko sześć już jest X D, to kilka tur i to wszystko. A wy możecie podejść na przykład od tutaj.
Framöver.
I weźmiemy tam do
Skutan är
Vidare order.
armii.
slagfärdig, kapten. För segel!
Podpłyńcie tutaj.
Ja.
Lägg om kursen!
Halo? Wejdziesz tutaj?
Förbereder transport.
Nie gadaj, że nie ma...
Vi ansluter oss till flottan, befälhavare.
Inväntar order.
Nie ma tego. No, a co tu mi zostało? No nie ma ruchu, o to mi chodziło. Mało. Nawet wiecie co? Możemy chyba tam iść i ich dobić.
Mannar den i flykten!
Ile ich tu zostało? Proszę, dasz dla radę na tym tym. Na automacie, bez jakichś wielkich strat. No i pięknie. Ha, pokonani.
Era order.
To idziemy na tutaj Norwegię.
Framåt!
Hramot. Dobra. Tu nasza armia. No to już sobie poza, kamer poza kamerą rozegram, poza odcinkami. Teraz mi się też wydaje, że to będzie koniec. O, nie może jeszcze nie. Może ten to jeszcze Usty Cybulsk zdobędziemy szybciutko.
Befälhavare. Redo. Vi är fångade.
Poddajcie się, pięknie. Piękne zwycięstwo. Infrastruktura, nawet drogi tu nie zbudowaliście, tacy jesteście. No więc subskrybujcie, lajkujcie, to będzie tyle na dzisiejszy odcinek. Podbój Rosji ciągle trwa, już same tylko południe zostało. Za to jest Kazań, Ufa, Czerkask, Astrachań, Kijów, no i tutaj Bakczysari zdobyli. No więc subskrybujcie, lajkujcie, zobaczenia w kolejnym odcinku, no i cześć!